Czym jest architektura? Dziś omówimy w skrócie, czym jest i jakie są zagadnienia związane z architekturą. Czy zdarzyło się Tobie nie wiedzieć, z czyich usług korzystasz albo jak masz w kuchni lub gdzie są klucze? Organizacja, koordynacja oraz uporządkowanie jest konieczne, jeśli chcesz jeszcze mieć resztki kontroli nad rozwijającymi się projektami. Na początku powiemy sobie o architekturze aplikacji. Po co rozważanie o architekturze i czym jest? Przykład problemów i rozwiązań architektonicznych. Dobór technologii. Jeśli chcesz stworzyć aplikację, to potrzebujesz zewnętrznych serwisów takich jak e-maili, serwisów płatniczych, serwisów reklamowych, dzięki którym pojawia się na przykład gorąca kobieta z dezodorantem, na którą jak ktoś kliknie, to ty dostajesz pieniądze. Aplikacja może dzielić się na części, czyli składowe wewnętrzne takie jak strona internetowa, aplikacja komórkowa oraz baza danych. Planując stworzenie aplikacji, musisz zastanowić się, jakich zewnętrznych i wewnętrznych serwisów potrzebujesz. Musimy też je jakoś połączyć. Te właśnie zagadnienia to architektura systemu. W trakcie jej planowania trzeba uwzględnić różne czynniki. Opiszę je w dalszej części tego odcinka. O czynnikach, które decydują, jakie wybrać serwisy wewnętrzne i zewnętrzne oraz jakie zrobić powiązania między nimi, opowiemy w dalszej części tego filmiku. Załóżmy, że chcemy stworzyć aplikację złożoną z wymienionych już elementów strony internetowej, aplikacji komórkowej oraz bazy danych. Do naszej aplikacji włączamy również wcześniej wymienione serwisy zewnętrzne. E-maile. Na przykład Gmail. Serwis płatniczy. Na przykład PayPal. I reklamowy. Na przykład Google Ads. Aby wewnętrzne serwisy mogły kontaktować się z zewnętrznymi, to musimy dobrać technologie, które umożliwią tę komunikację. W tym celu wybierzemy backend na PHP, Symfony, a front-end i aplikacje mobilne na React.js oraz bazę danych na MySQL. W tym też uwzględniliśmy preferencje i doświadczenie naszego zespołu. Po uwzględnieniu używanych technologii musimy ustalić wymagania środowiska. W zależności od spodziewanego ruchu, częstości odwiedzania strony lub biznesowa potrzeba komunikacji potrzebujemy dobrać odpowiednią ilość i jakość serwerów. Są serwisy, które wymagają dużą ilość pamięci dyskowej do archiwizowania dokumentów prawnych lub wgrywania zdjęć przez użytkowników. Wtedy możemy użyć dysk sieciowy. Musimy też uwzględnić większą ilość pamięci RAM i większy procesor, jeśli będziemy przetwarzać większą ilość informacji jednocześnie. Jeśli nie znamy ruchu lub trudno nam oszacować, jaki będzie to ruch, możemy korzystać z architektury cloudowej, która jest możliwa do skalowania przez zmienianie pakietów serwerowych. Serwery możemy podzielić ze względu na poziom kontroli.
O bardzo dużej kontroli są serwery dedykowane, wtedy decydujesz o sposobie tworzenia kopii zapasowej, o sposobie komunikacji między serwisami. O małej kontroli są typu serverless, jeśli nie zależy nam tak bardzo na kontroli, a nie chcemy angażować się w zarządzanie serwerem, bo zależy nam na czasie lub nie chcemy angażować dodatkowych osób lub kompetencji. Narzędziem, które pozwala zarządzać serwisami, jest m.in. Docker Kubernetes. Pozwala na rozdzielenie odpowiedzialności i odpowiednie przydzielanie zasobów serwera. Mamy możliwość skalowania wtedy w zależności od potrzeby, na przykład tylko bazę danych lub tylko dysk na pliki. Zachęcamy do zostania z nami do końca i oglądania naszych filmów w playlistach. Polecamy sprawdzić źródła w opisie, gdzie możecie znaleźć więcej informacji. Pamiętaj, by zostawić lajka, komentarz i aby subskrybować nasz kanał. Możesz również podzielić się tym filmikiem ze wszystkimi, którzy chcą uczyć się programowania. Mamy również zgodność środowiska deweloperskiego i produkcyjnego i mamy większą kontrolę nad zależnościami. Projekt wraz z dokumentacją jest na stronie docker.com, a gotowe kontenery są na stronie hub.docker.com. Ostatnia porada. Pamiętajmy o dostosowaniu i zoptymalizowaniu odpowiednich środowisk. Pamiętajmy o różnicach między środowiskiem produkcyjnym, gdzie kluczowe jest bezpieczeństwo, oraz deweloperskim, gdzie kluczowe jest szybkie diagnozowanie problemów. Dziękujemy wszystkim za oglądanie naszego wideo i widzimy się w następnym odcinku.